Witam Państwa i zapraszam na kolejną analizę nietuzinkowego tekstu kultury. Nazywam się Shirei Y, zaś dzisiejszy wykład dotyczyć będzie utworu lirycznego Świat według Kiepskich autorstwa zespołu Big Cyc. Utwór rozpoczynają słowa „W kiepskim świecie kiepskie sprawy”. Przymiotnik kiepski, wywodzący się ze słowa kiep, którego pierwsze pojawienie się w polskiej literaturze datowane jest na wiek XV, stanowi wulgarne określenie na mężczyznę zachowującego się niehonorowo lub nierozumnie. Użycie tego określenia względem nie konkretnej osoby lub grupy osób, a całego świata i aspektów ludzkiego życia, które utwór będzie podkreślał, jest więc próbą uświadomienia odbiorcy o tym, jak nierozumne jest przywiązanie do wartości doczesnych. Powtórzeniem przesłania wiersza o wojnie naszej, którą wiedziemy z szatanem, światem i ciałem Mikołaja Sępa Szarzyńskiego. Kolejny wers, marne życie i zabawy, umacnia korelację z wierszem Szarzyńskiego. Zabawy i wygody doczesne Szarzyński nazywał w swoim dziele łakomymi marnościami, zaś podmiot mówiący w utworze zespołu Big Cyc przekazuje współczesnemu odbiorcy tę samą mądrość, wskazując na nich nieuniknione przemijanie oraz brak realnego znaczenia i rzeczywistej wartości. W dalszych wersach zawarta jest krytyka ludzkiej awanturniczej natury i skłonności do konfliktów. Ludzkiego braku ogłady i powagi, wyrażonego symbolicznie przez przywołany obraz ojca, który zamiast przybrać zdecydowaną postawę wobec owych codziennych awantur, zamiast wykazać się powagą i mądrością właściwą archetypowi głowy rodziny, biega boso bez celu, podczas gdy rodziną targają kolejne wewnętrzne konflikty. Pierwsza zwrotka kończy się zarzutem kierowanym do wszystkich żyjących w owym marnym świecie. Nikt nikomu nie tłumaczy, by spróbować żyć inaczej. Nikt nie stara się zapoczątkować jakichkolwiek zmian ku lepszemu, rozpocząć naprawiania hierarchii wartości od siebie i swoich bliskich. Rzeczywistość przedstawiona w całości pierwszej zwrotki przypomina tę opisaną w dramacie Sławomira Mrożka Tango, gdzie wszyscy akceptują wypaczoną, patologiczną rzeczywistość, jaka ich otacza, jako normalną i właściwą. Krótki refren dobitnie podkreśla przesłanie zwrotki pierwszej. To jest właśnie kiepskich świat. Kiepskich życie, kiepskich świat. Podmiot mówiący nawiązuje tu do pierwszego wersu piosenki, zmieniając go nieznacznie. Miast nazwać świat kiepskim, nazywa go należącym do kiepskich ludzi. Jest to oskarżenie rodzaju ludzkiego, ale i wyrażenie cichej nadziei, że zmiana nastawienia ludzi i ich postępowania może doprowadzić do zmiany tego świata na lepszy. Że nie jest on fundamentalnie zepsuty, a jedynie, że jest przez zepsutych ludzi kierowany.
Zdanie są nadzieje i miłości, są zwycięstwa i radości, rozpoczynające zwrotkę drugą, podpowiada już na wstępie, czego będzie ona dotyczyć. Stanowi ona swego rodzaju próbę spojrzenia na sytuację tytułowych kiepskich z ich perspektywy, zrozumienia ich postrzegania tego świata. Następny wers wspomina występowanie głośnych skandali i hałasów, będących w przedstawionym świecie właściwie codziennością i regularnie zaprzątających myśli ludzi weń żyjących, odwracając ich od ważniejszych bądź bardziej górnolotnych aspektów życia. Miłość zaś spłycona przez nich zostaje do samego jej aspektu fizycznego, opisanego w tekście kolokwializmem natapczanie wygibasy, ukazującym niezwykle obrazowo wulgarne pojmowanie ludzkiej seksualności, promowane przez współczesne popularne media. Podmiot mówiący przyznaje olbrzymią skalę problemów opisanego świata, nazywając je kosmicznymi. Jednak na wzór owych kiepskich, za których się wypowiada, decyduje się je ignorować, stwierdzając, że mimo tego jest tu całkiem sympatycznie. Jest to przykładem powszechnej znieczulicy na społeczne patologie, powodowanej niechęcią działania i poszukiwaniem własnej wygody po najmniejszej linii oporu. Zwrotkę kończy zwrot „Zobaczycie, uwierzycie”, nawiązujący do Ewangelii. Jezus powiedział swym uczniom: błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Podmiot wyraża w ten sposób dosadnie, że nie ma złudzeń co do kondycji duchowej odbiorcy. Zwraca też tym samym uwagę na pierwszy wers omawianej zwrotki, wymieniający nadzieję i miłość, lecz nie wspominający o wierze. Jest to sprytnie ukryte przesłanie wyrażające pogląd autora, że bez podstawowej cnoty, jaką jest wiara, znaczenie dwóch pozostałych zostaje wypaczone. Utwór kończy się powtórzeniem refrenu. I w tym momencie zakończyć się mogłoby również nasze dzisiejsze spotkanie. Chciałbym jednak pokrótce przeanalizować medium bezpośrednio z piosenką Świat według Kiepskich związane, czyli jej teledysk będący zarazem czołówką znanego serialu satyrycznego o tej samej nazwie. Osoba śpiewająca znajduje się tuż obok epicentrum wydarzeń, które opisuje, jednakże nie wchodzi w żadne interakcje z którąkolwiek z pojawiających się postaci. Jest to detal, który współgra doskonale z faktem, że w tekście piosenki podmiot liryczny nie ujawnia się ani razu, wypowiadając się o tym, co widzi, jakby stał obok owych wydarzeń, jednak nie był ich częścią. W podobny sposób wypowiada się podmiot w wierszu Herberta U wrót doliny. Należy podkreślić, że zależność między tymi dwoma utworami nie jest przypadkowa i miała zapewne na celu podkreślić niejakie podobieństwa między opisaną w wierszu Herberta biblijną apokalipsą, a opisanym w utworze omawianym powolnym psuciem i rozpadem świata poprzez ludzką bezmyślną pogoń za łakomymi marnościami.
Z chęcią zapoznam się z Państwa przemyśleniami na temat proponowanej przeze mnie analizy oraz Państwa zdaniem na temat omawianego utworu. Zachęcam do subskrybowania po więcej podobnych materiałów. Tematem następnego wykładu będzie analiza porównawcza pieśni piątej z ksiąg wtórych Jana Kochanowskiego oraz przemówienia Zbigniewa Stonogi dotyczącego wyborów prezydenckich roku 2015. Dziękuję za uwagę.